Dzień dobry, witam Was serdecznie w mojej zielonej pasji w niedzielny poranek. Pochmurny poranek, niestety. Pogoda nam uciekła. No ja jeszcze, jak słychać, gęgam przez nos. Nie możemy się pozbierać, no ale to nic. Chciałam Was zaprosić dzisiaj na taki krótki filmik pod tytułem Projekt Truskawka. Zanim dojdziemy do tego mojego projektu, jeszcze tylko pokażę, że wystawiłam już moje skrzynie z foliaka, tak, z mojej szklarenki, z ziołami. No, tragicznie one już w tym sezonie wyglądają i zastanawiam się, czy nie będę przesadzała do jakichś zakupionych skrzynek tych moich ziółek, już jakichś takich porządniejszych, bo te to sama robiłam ze skrzynek po kartoflach, czy ziemniakach, jak to woli. Ale tak zaczęły rosnąć w szklarni, że musiałam je zabrać. To jest ziółko długowieczności. Robię sobie z tego napary, herbatki, z nadzieją, że może dłużej pożyję. Tutaj mam taką zwykłą miętę. Miałam to wszystko przesadzać, ale stwierdziłam, że no Boże, tak jak niektóre skrzynie całe zarośnięte, użyźniłam tak, jak to się robi z niektórymi roślinami, które wiele lat już spędzają w donicach. Nawiozłam na górę po prostu dość sowitą warstwę przekompostowanego obornika. No i mam nadzieję, że to tym ziółkom moim wystarczy. Tutaj mam oregano, już takie ładne podpędziło, i rozmaryn, który przycinałam. Tutaj będę miała prawdopodobnie trochę ozdobnych, jakieś geranium takie albo lantanę może posadzę, bo właśnie się zastanawiam, gdzie tą lantanę posadzić. A tu mi się sama wysiała pietrucha i to jest prawdopodobnie pietruszka naciowa, bo z tym korzeniem to u niej tam słabo. Nie wiem, sama się wysiała, jest, niech jest. Tutaj oczyściłam już trawkę moją, wydmuchrzycę piaskową, którą uwielbiam, z morzem mi się kojarzy. To ona rośnie w takiej mojej donicy przeze mnie ze szmatek zrobionej. Tutaj mam werbenę cytrynową. No uwielbiam ją. To też jest bylinka. Znaczy to jest ogólnie krzew, ale w naszych warunkach mniej więcej zachowuje się jak bylina, że wybija z korzenia. Po prostu ta część, która jej przemarznie. O, ja może troszeczkę tu odsłonię, bo ona już tu zaczyna kiełkować. Niech kiełkuje. Może tak przy korzeniu nie będę bardzo zasypywać. O. I ona tutaj wybija od korzenia na nowo na ten sezon.
Mam tutaj jeszcze tymianek, którego połowę ścięłam, połowę nie ścięłam. Pięknie mi przezimował majeranek. No i teraz tak się zastanawiam, że dosadzę sobie jeszcze tego mojego majeranku, który właśnie z tego uszczykiwałam i rozmnożyłam sobie. No i mam pełno melisy. Melisy mam jeszcze sadzonki takie przekopane z gruntu w szklarni i to są sadzonki na wydanie. Kto ma chęć krzaczek melisy, to dajcie znać w komentarzu. I tutaj przycięłam wczoraj, ostro przycięłam, bo była bardzo wielka, kocanka włoska, nasza polska Maggi tak zwana. Tutaj jest ten szczypiorek, który mi się wysiewa właśnie na tą rabatkę z tyłu. No i tutaj mam jeszcze lubczyk. Tu widzę, że próbuję jeszcze się zregenerować też kolejny majeranek, ale nie wiem, bo trochę przymarzł jednak. A tutaj syn zrobił sobie sadzonki z Maggi naszej, z kocanki. No, zafascynowało go to, co mamusia robi, no i porobił sobie sadzonki. Niech ma, może coś z tego będzie. Moje się ukorzeniły w zimę, więc te może się ukorzenią teraz w sezonie. Niech się dzieciak cieszy. A ja teraz zapraszam Was właśnie na ten mój projekt truskawka. O tak wygląda rabatka. Wczoraj zauważyłam, że zielsko mocno na niej rośnie. Zawzięłam się na te truskawki. 2 dni mi i synowi zeszło, żeby zrobić sobie taką skrzynię. Niestety zabrakło nam, bo to są pozostałości po warzywniku, zabrakło nam słupków. No i wymyśliłam taki patent, oczywiście to będzie skrócone. Przęsła są wkopane, no tak prawie pół na pół, no trochę większa pół wystaje, tak, ale dużo jest dużo, wkopałam, starałam się to wkopać jak najgłębiej. Od środka dany jest kołek, tak, i na zewnątrz dałam takie właśnie kontruaty, zostały nam. Także mam nadzieję, że to będzie trzymało, dosyć głęboko je też tam wbijałam. No i dotnę je teraz tylko tak dla estetyki z tej strony krócej. I wyszła taka skrzynia. Skrzynię na dnie wyścieliłam agrowłókniną, ponieważ nie zrywałam trawy. Żeby ten pysz mi nie przechodził w górę, to wyścieliłam dosyć grubo agrowłókniną. I co jeszcze? I dałam 2 warstwy siatki od kreta od nornicy.
Mam nadzieję, że to pomoże, że nie wedrze się tutaj żadne ryjące stworzenie, ponieważ całą moją plantację truskawek, jaką miałam i kilka lat z rzędu próbowałam ratować, to proszę o przekopane, wszystko jest przez nornicę. O ile kret mniej tych szkód robi, bo nie podjada tych korzeni, tak ta skubana naprawdę tragedia. Weszła mi w tym roku w maliny, to dość porządnie w maliny, bo maliny były nawożone tak samo. No, mam nadzieję, że jakoś się tutaj z nią rozprawię i mam nadzieję, że tutaj nie wejdzie. Tutaj mój synek, bo przekopywałam jeszcze po 5 sadzonek z tych moich starych truskawek, takie ładniejsze krzaczki, które się zachowały, że no powinny lepiej owocować, gdyż są już bardziej rozwinięte, rozbudowane. A te, które zakupiłam, no to powiem Wam szczerze, że ja takie to albo na kompost wyrzucałam, albo no nie wiem, no nawet bym się wstydziła sąsiadowi podarować. No takie mi przyszły, tak? Mega super dorodne sadzonki. Miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Niektóre są i owszem, nawet takie ładne. Ale niektóre to ledwo serduszko im widać. Miejmy nadzieję, że ruszą tutaj, że dobrą ziemię im dałam, że wymościłam im pięknie gniazdko. I tak, te moje, to już teraz powiem Wam szczerze, że nie wiem, co to są za truskawki, bo ja wymieniałam sobie w zeszłym roku, właśnie chciałam się zadobyć tych starych odmian. No i w tym roku powtórzyłam sytuację, że zakupiłam sobie Senga Senganę, zakupiłam sobie Polkę, taką tradycyjną, i zakupiłam sobie Honej. Honej no to jest jakaś nowsza chyba odmiana, ale Polka, Senga Sengana to są te stare odmiany truskawek, które zawsze się u naszych babć sprawdzały i mam nadzieję, że i u mnie się sprawdzą. Nie zależy mi na wielkich owocach, aby były słociutkie i pachnące, smaczniutkie. No i dokupiłam sobie jeszcze jedną odmianę powtarzającą, owocującą do późnej jesieni. Fakt, te owoce nie będą takie super wow jak w takich klasycznych truskawkach, ale przynajmniej jesienią będzie można coś podskubać. No i je tutaj z brzegu warzywnika wysadziłam. Tutaj mam jeszcze dwie sadzonki takie z bazarku. No jedna ładnie, super, drugą trochę przymroziło. No ale liczę, że odbije. I to są Azja. Nie znam totalnie odmiany Azja. Dwie na próbę wzięłam, zobaczę, jak będą fajne, to będziemy je rozmnażać.
I te powtarzające kwitnienie są tutaj, owocowanie, no kwitnienie, owocowanie. Także tak to wygląda. Miejsce zostało jeszcze na fasolkę. I tam z brzega będzie z jedną cukinię posadzę, bo cukinia to i tak na naszą rodzinę jedna, jak zacznie owocować, to będzie wystarczająco. Reszta warzywnika też już jest obsadzona. Z rozsady dokupiłam pora i selera, bo nie wysiewam ani selera, ani pora, także tutaj parę sztuk sobie dosadziłam, jak widać. No a reszta to już z mojego własnego siewu. Groszki ruszyły, proszę bardzo, w końcu. Rzodkieweczka, tutaj mam taki miks kolorów rzodkiewki i rzodkieweczka, też taki miks pozostałości, które miałam. Kopru to będę miała tragicznie. A tutaj już sałaty idą, proszę bardzo. Także już do gruntu spokojnie wszystko można siać. Już chyba jesteśmy po kryzysach. Strasznie zmartwił mnie mój szpinak. No marnie, marnie. Tragicznie marnie. No mam nadzieję, że ciepło przyjdzie i że ruszy. Za to ładnie tutaj jest sytuacja. Nadal się utrzymuje z pietruszką. O, ładny rządek pietruszki. Tutaj pięknie musztardowiec. O, już niektóre takie całkiem spore. No jarmuż. Tak, te, co się nie boją zimna, całkiem ładnie się tutaj trzymają. Coś tu już oczywiście podchrupało mi jarmuż. Nie wiem co. O, tutaj ładnie dostaje pietruszeczka już tych liści właściwych. No i reszta była dopiero niedawno wysiana. <coughs> Przepraszam bardzo, marchewka, buraczek. Także na razie i jeszcze tylko cebulki mi tu brakuje. O właśnie, cebulki brakuje. To są moje kępy czosnku. Wczoraj z czosnku niedźwiedziego. No i trochę się posiłkowałam właśnie tym szczypiorem z czosnku naszego. Zrobiłam pesto. Pesto z oliwą, trochę tam soli dosypałam. I marynuję, znaczy marynuję. Do lodówki zakręcam takie słoiczki i będę miała na lato, na grilla, na ognisko, do podpiekania grzanek. Bardzo fajna sprawa.
Jak już tak kręcę, to jeszcze te deseczki to są, jakby kogoś interesowało, syn sobie podpisał, bo chyba zaczęłam mówić i nie skończyłam, że to on posadził tutaj te truskawki, że to jego sadzenie. <clears throat> Spójrzcie, jak cudnie, słońca ostrego nie ma, to jak cudnie się prezentuje tutaj ta moja rabata, moje jagodzisko. Jagodzisko z pierwiosnkami i z narcyzami. Tulipanków też trochę jednak będzie jakichś, no ale kolory tych pierwiosnków to naprawdę są, o takie są, żółciutkie, ładne, bo ten żółty nie chce mi tutaj jakoś w telefonie wychodzić. Spójrzcie, jakie mam narcyzę. Takie cudaki mam, pierzaste, kolorowe. No są i klasyki, chociaż ten to też nie jest taki klasyk, bo ma jasne płatki, środek żółty. O, właśnie, tu jest taki sam. Zobaczcie, ma takie jasne płatki, środeczek żółty, trąbkę. Tutaj są klasyki. Tu są klasyki żółciutkie, tak. Tutaj kolejnego jakiegoś mam innego. O Jeziu, zobaczcie, jaki pełny. Ulala. Tutaj mamy truskaweczkę. O, ten się złamał, to tego zabierzemy. Też pełny, ale żółty. Ale się złamał, to go do wazonu od razu zabiorę. No i tutaj mamy coś takiego. Zobaczcie, po kilka kwiatów będzie. Fajnie, cieszę się bardzo. Pierwiosnki urocze. No bajeczne kolory mają. Tam widać taki, tu widać jakiś czerwony. Może tamtą stroną jeszcze przejdę. Naprawdę stwierdzam, że wiecie co, tulipany są super. No niektóre tulipany też ładnie pachną. Ale to, jaki efekt jest z tymi narcyzami. Przecież nie musi być jeden kolor narcyza. Są różne te kolory. To naprawdę i zapach, jaki dają. No super. Bardzo jestem zadowolona tutaj, że mam tę narcyzę. No i nornica się tym razem już na razie nie pokusiła. Piękne. Patrzcie, bialutki taki prawie, że cały. Tam żółciutki.
Tutaj jaka trąba stoi. No i pierwiosneczki, super. Tutaj jakieś będą takie herbaciane. Boróweczki, boróweczki, borówki, jak borówki, jagody. Jagody już też kwitną. Jakby było słoneczko, to wierzcie mi, że jagoda też ślicznie pachnie. A jaj, zapomniałam tutaj pokazać. Moja nektarynka. Oby nic jej się nie przydarzyło. Bo rosła tu wcześniej brzoskwinia. No i niestety dostała takiego parcha, że musiałam ją wykopać. W innym miejscu rosła, tam rosła. I jest na to miejsce posadzona taka jabłonka dla ptaszków, rajskie jabłuszko. Ona to ją nic nie bierze, także może sobie tu rosnąć. A tu dosadziłam sobie jeszcze właśnie nektarynkę. No już któryś tam sezon próbuję zaowocować, ale zawsze te przymrozki majowe ją ścięły. Także mam nadzieję, że tym razem nic jej się nie stanie. Krecik jest. Walka przegrana moja. Walka trwa. Tak się prezentuje pięknie Stella gwieździsta, tak, magnolia gwieździsta. No tutaj mam jeszcze bajzel. Nie wiem, może dzisiaj wyjdę, jakby pogoda była ładna, dla relaksu sobie pograbię chociaż troszeczkę. Zobaczymy. Tak wygląda tam z daleka mój mini krzaczek forsycji. No i tutaj pod katalpą żuraweczki i dwa kukliczki. Jeden trochę lepiej startuje, drugi trochę gorzej, no ale mam nadzieję, że się to wyrówna. <clears throat> No i moja rabatka, która wreszcie została, no jeszcze nie jest kompletnie obsadzona, ale to, co miałam do wysadzenia, to wysadziłam. To, co ma kwitnąć teraz, to kwitnie. Wow, jakieś tulipanki się tam pojawiły.
Ojej, coś się hiacyncik przewrócił. Spójrzcie, jakie tam tulipanki są. Nawet coś przetrwało i się rozmnożyło. No super. Ten kolor jakiś taki blady w tym moim telefonie, bo te jedne wyglądają na takie łososiowe, a drugie na jakby takie biało-zielone. O, i tutaj też są takie jakby ala łososiowe tulipanki. No zobaczymy, co z tego będzie. Tu się jeden biedaczek przewrócił. Zastanawiam się, czy nie wziąć go też do wazonu. Oj, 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 oj. Bo tak leży na tej ziemi. Chyba że go trochę podniosę. Dobra, bierzemy go do wazonu. Tak leżał, to niech nie gnije na błocie. Padało u nas. Padało, padało, 2 dni padało. Ale dobrze, deszczyk też jest potrzebny, tym bardziej, że u mnie to jest ziemia taka tragiczna. Powiem Wam szczerze, że te jeżówki, które miałam, no ja je trochę głębiej zakopałam, ale nie wiem, czy z dwóch to coś będzie. Jedna na pewno ładnie sobie da radę, już tutaj tak widać. No i pozostałe roślinki, krwawniki. Tutaj jest właśnie ten złocień, taki niziutki, pełny. To mi się wydaje, że to jest ta maruna, ale nie jestem pewna co do odmiany. Ale w każdym razie taki złocień fajny, puszysty. Tu mam te 3 krwawniczki, takie nasadzenia sobie grupowe porobiłam. Tutaj mam tą świecznicę, tak? Chyba świecznica na to się mówi. No i tam mam poletko znowu z pysznogłówką. I jedną dostałam tutaj od pani z wymianki. Także mam teraz 3 pysznogłówki, 3 różne. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się ładne tutaj poletko stworzy. A i tu dosadziłam jeszcze jedna mi stipa ocalała. Aż byłam w szoku, więc ją tutaj posadziłam. Taka malutka w rogu. No i tutaj posadziłam nagietki, te niziutkie, pełne. Takie poletko sobie stworzyłam, bo tutaj będę dosadzała aksamitki, będę dosadzała, no wszystko to z tych jednorocznych, co mi zostanie, będę placami tutaj dosadzała. Także miał być tylko spacerek truskawkowy. Wyszło moje gadulstwo jak zwykle na wierzch. I przeszłyśmy się tutaj. O, tutaj są moje mateczniki floksów tych wyniosłych, tak? I tutaj są moje pierwiosnki kolejne, ładna kępka, taka cytrynkowa.
Jak tu pachnie. Pachnie na razie. Pięknie startują hosty. No i tutaj, tak jak mówiłam, domyślałam się, że tutaj przekopałam <clears throat> nie tylko hosty, ale tutaj przekopałam tą kolczurkę. Ale to nic, mi to nie przeszkadza, bo tutaj właśnie chcę taką cienistą. Nawet fajnie, bo kolczurka też jest ładna. I ładne tutaj będzie tworzyła kępkę, bukiecik. Jak zakwitnie, będzie fajnie. I właśnie ładnie się już tutaj, widzę, wybudzają. Czy coś się dzieje tu na rabatce? Tutaj na rabatce, no więcej barwinka na pewno. Już się niebieściutko robi. Więcej barwinka. Nadal nie widzę tej trzeciej. A nie, przepraszam, patrzcie, idzie, idzie marcheweczka. Idzie marcheweczka. To będzie chyba ta trzecia, tylko taka maleńka została tutaj. Tam jest, o, już nawet pąki szykuje, zobaczcie. Ta, tamta. Tamta jest czerwona, ta malutka, serduszka. A ta jest różowo-biała. No cudna. Ta to jest ta wielka. No i tutaj mam jeszcze białą, białą. Ta jest biała, biała. Dąbróweczka ładnie się rozrasta. No tu widzę, dalej się pyszni, pyszni nornica. <clears throat> I cóż my tu dalej mamy? Tu mamy taką, tam z tyłu bardziej, taką dziwną, coś a la miętę, ale no na filmiku słabo ją widać w tej chwili. Słabo zimę przetrwała. <clears throat> Jeszcze zerkniemy sobie o, do tych moich nowych szafirków. No jeszcze nie rozkwitły, ale cały czas się pchają w górę. No czekamy, czekamy. Dobrze, kochani. Dalej będę wyglądała tutaj kolorów wiosny. Coraz bardziej wszystko się pięknie rozrasta, rozkwita. Także tutaj mam ziółko moje. O, nie wyrywam go.
Zapomniałam w tej chwili, jak się to moje ziółko nazywa. Wszędobylskie, wszechobecne, z nad stawu przywiezione sadzonka i tak się ładnie rozrosła. Dzwonek? Nie dzwonek. Jak sobie przypomnę, to dam gdzieś opis. Będę kończyła, kochani, bo trochę zmarzłam, a nie chcę się do reszty dobić. Miłego dnia Wam życzę, miłej niedzieli. Może gdzieniegdzie jest słoneczko. U nas jest bardzo dzisiaj chłodno. Nawet zastanawiałam się, czy dobrze zrobiłam, że te zioła wystawiłam i że posadziłam tą truskawkę. Ale to już raczej mrozów, mam nadzieję, przynajmniej na chwilę obecną nie będzie. Rabatka moja angielska też już zaczyna tętnić życiem. Przeglądzik taki szczegółowy co do tej rabatki zrobimy sobie tylko o tej rabatce, bo tu jest dużo różnych bylinek, roślinek. No i właśnie muszę się wziąć za pracę tego typu, że wykopywać te moje siewki. Zobaczcie. O, oprócz tego, że tu nornica znowu ryje, na przykład takie całkiem spore orliki już. I w róży mi rośnie, tak? No mam sporo tych orlików, całe tu poletko. Także starczy mi, a rozsiały się, spójrzcie, wszędzie. I te pojedyncze sadzonki po prostu będę doniczkować i będą na wydanie, tak? Także trochę pracy mnie czeka. To samo będę robiła z nie pięciornikiem, tylko ciemiernikiem. To samo będę robiła z ciemiernikiem, tylko że ciemiernika to po części będę dla siebie hodować, a po części też będzie na wydanie. Jeszcze ostatni akcent. Trzeci sezon, trzeci rok, jak zawitały do mnie taram! Smardze, tak. Na razie dwa znalazłam. <laughs> Syn zaznaczył tutaj, uwaga, żeby ich nie rozdeptać. No nie mogę się już ich doczekać. Dwa sezony temu to miałam totalną plagę, po prostu plagę można powiedzieć, tych smardzy. W tym roku jest ich trochę mniej, nie wiem od czego to jest zależne. Trochę mniej, na razie są tylko dwa, no to. A wtedy to miałam naprawdę zatrzęsienie tych smardzy. Nie wiem czym to jest spowodowane, że raz więcej, raz mniej. No ale w każdym bądź razie pojawiły się, jest szansa, że będzie ich więcej. Także jestem bogata, najdroższy grzyb świata, no prawie pomijając trufle.
Także miłego dnia Wam życzę i tym takim fajnym akcentem już naprawdę kończę. Uciekam do domu. Buziaczki.